Patrzcie, kogo reprezentuję dzisiaj. Reprezentuję dzisiaj Taco Hemingwaya i Dawida Podsiadło. Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau, a jeśli jesteście po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Witam Was w 25. dniu zadania. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj wracamy do takiego oldschoolowego YouTube'a. Mianowicie dzisiaj pokazuję Wam, co jest w mojej torebce, czyli taka moja organizacja w biegu. I moja torebka 5 dni z 7, jak pracuję, jest tą torebką. Jest to torebka z Guessa. Niestety nie znam modelu, bo ja się nie znam na takich rzeczach. Mam ją od sierpnia. Bardzo fajnie mi się sprawuje, a ja naprawdę często mam ją wypakowaną po brzegi i na razie nic się z nią nie dzieje, jest super pojemna i pakowna, więc jak jesteście ciekawi, co zawsze wędruje ze mną, to zapraszam. Torba w środku wygląda tak. Mam tutaj jedną większą przegródkę, dwie mniejsze i od tych przegródek zacznę, a później powiem Wam, co mam w środku. Ona na przedniej swojej części ma trzy przegródki i ja w jednej z nich zawsze trzymam klucze. Oczywiście teraz tych kluczy tam nie ma, ale <laughs> zazwyczaj te klucze tam są. W drugiej z nich trzymam karty. Ja do pracy nie noszę portfela i w osobnej przegródce mam też swoje słuchawki, AirPodsy, które muszę naładować. Poczekajcie, muszę je podłączyć. Ja notorycznie zapominam AirPodsów ładować, więc tak, to jest w tych mniejszych przegródkach. Również w tej mniejszej przegródce mam długopis, to są moje ulubione, jeden z moich ulubionych długopisów firmy Zebra. W większej przegródce, która jest na zamek, trzymam takie swoje must have of must have. Czyli jest to pomadka nawilżająca, ja mam tutaj akurat Isana Intensive, bardzo ją lubię i naprawdę polecam. Mam tutaj gumy do żucia, zawsze mam pełno gum do żucia, gumy do żucia. Bath & Body Works, żel dezynfekujący Warm Vanilla Sugar. Coś do skórek, teraz jest to oliwka z Neonail, którą naprawdę bardzo polecam i jak skończę tą oliwkę, to na pewno sobie kupię jakąś inną. Oraz krem do rąk Strawberry Skin z Eveline. Muszę sobie zaraz włożyć jakiś nowy, bo tutaj jest już końcówka. Więc teraz zajmiemy się główną częścią torebki. I słuchajcie, przede wszystkim i tutaj mam takich kilka rzeczy piśmienniczych. Mam swoją kosmetyczkę z Inglota, która służy mi jako mały piórnik. W środku mam, słuchajcie, kilka takich najpotrzebniejszych rzeczy, czyli karteczki samoprzylepne, jakieś markery, w sensie zakreślacze, kilka długopisów, w razie gdyby ten mój ulubiony z Zebry gdzieś zaginął w pracy, co się często zdarza, więc mam to. Następnie, słuchajcie, mam dwa zeszyty. Zazwyczaj wędruje tutaj mój zeszyt z arbuzami, ale ja teraz obecnie z niego korzystam przy tej serii, więc nie noszę go ze sobą. Ale mam tutaj ten planer, który jak oglądaliście wszystkie filmiki z serii, to opowiadałam, że nie bardzo mi się spisuje Więc chyba wyciągnę go zupełnie, szczerze powiedziawszy, i nie będę go nosić, bo on troszkę waży, więc tak. Będę go pewnie używała do końca tego miesiąca, bo mam już porobione notatki, ale w grudniu już nie będę go, podejrzewam, nosić. Tutaj mam taki zeszycik, gdzie zawsze sobie robię jakieś swoje listy oraz zawsze mam książkę i teraz jest to książka Miłosza, Wszystkie ulice Bogów. Jak ktoś nie wie, to ja kocham gościa całym serduchem. To jest osoba, dzięki której aż tak wciągnęłam się w polski rap. Kocham. Jestem, chciałabym powiedzieć w połowie, prawie nawet więcej niż w połowie, a za zakładkę mam bilet z Warszawy. <laughs> Więc tak, zawsze mam jakąś książkę. Mam tutaj też swoją smycz do pracy z kluczami. Bali Mango z kolekcji, słuchajcie, 2013. Ja ją otworzyłam dopiero rok temu, albo 2 lata temu. To jest mgiełka, nadal pachnie super. Utrzymuje się świetnie. Ja uwielbiam te mgiełki z Bath & Body Works i na pewno do nich wrócę, jak zużyję swoje wszystkie perfumowe zapasy. Dwie ostatnie rzeczy. Ja staram się, słuchajcie, nie nosić już niepotrzebnych rzeczy, więc naprawdę zminimalizowałam to, co mam w torebce, ale to jest wszystko, co jest mi potrzebne. I właśnie chciałabym, żebyście dzisiaj, słuchajcie, przejrzeli wszystko, co macie w torebce. Przejrzeli i to, czego nie używacie, po prostu to wyciągnijcie. Przejrzyjcie portfel, czy macie dużo starych rachunków, mamuś, tutaj mówię do ciebie. Po prostu przejrzyjcie wszystko. Zawsze mam też, słuchajcie, w torbie płócienną siatkę, w razie gdybym poszła na jakieś niespodziewane zakupy. Czasem tak jest, że mówię, a skoczę, jak już jestem po drodze, to skoczę po to i po to. No. I mam tutaj też kosmetyczkę, którą dostałam od mojej kuzynki Olka. Buziaki, pozdrawiam, bardzo dziękuję. Jak widzisz, jest w użytku, jest już bardzo zniszczona, bo tu wychodzą nitki zewsząd, bo ją dostałam, nie wiem, z 3 lata temu spokojnie. Ale cały czas ją uwielbiam, ma idealny rozmiar i chyba będzie mi służyć, dopóki się nie rozpadnie. I w środeczku mam tutaj, słuchajcie, coś, co wystaje, czyli pilniczek. Mam tutaj szczotkę do włosów. O, to nie jest jakaś genialna szczotka do włosów, dlatego ja też jej nie używam na co dzień, ale do takiego przeczesania w pracy się przydaje. Gumkę do włosów, frotkę, gumkę do włosów taką mniejszą. Mam też sztyft do nosa, bo jak wiecie, ja mam wiecznie zapchany nos. Pomadkę nawilżającą Labello, ale taką, która daje minimalny kolor. Staram się ją zużyć, bo już powoli, powoli dobiega jej termin ważności. Mam też loketsy, to są takie cukierki na gardło. Jakby zaczęło pobolewać mi gardło. Mam korektor, ten akurat jest z Golden Rose. Kolejną paczkę gum do żucia. Surprise. Coś <laughs> zupełnie śmiesznego, ale tutaj mam, słuchajcie, Do paznokci, w razie gdyby złamał mi się paznokieć, bo niestety były takie przypadki. Wszystko, co mam w torebce, więc jak widzicie, moim zdaniem nie jest tego za dużo. Dajcie mi znać, czy myślicie, że coś z tego Wam się przyda, a tego nie macie w torebce, albo może myślicie, Boże Klau, po co masz to i to w torebce? Jestem bardzo ciekawa. Ja, słuchajcie, nauczyłam się minimalizować to, co ze sobą zabieram codziennie do pracy, bo kiedyś zabierałam tego ogromnie dużo i z większości nie korzystałam. Doszłam do takiego stanu, że wiem, co mam w tej torebce, wszystko z tej torebki jest używane, więc idealnie, ale jestem ciekawa, jak to jest u Was. Koniecznie mi dajcie znać w komentarzach. Tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie kciuka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam Was do subskrypcji. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się jutro. Pa!